Wincenty Kosiakiewicz. Bawełna. Petersburg nakładem księgarni K. Grendyszyńskiego. 1895 rok. 7. Stein przyszedł załatwić kilka drobnych interesów wspólnych. Załatwiwszy je, nie wyszedł jednak, ale zaczął narzekać na zastój i przesilenie. Ponieważ robił to dawniej w przerwach pomiędzy ustępami tyczącymi się interesów, ta nowa forma przeto nasunęła Julianowi podejrzenie. On ma do mnie jakiś szczególny interes. Stein tymczasem do tego interesu szczególnego, jeżeli go miał, nie zbliżał się, lecz tylko narzekał i narzekał. Skupiał jedną złą wieść po drugiej, a od tak dawna po Łodzi nie chodziły inne wieści, jeno same tylko złe. Jedną z nich były szepty o tem, że wielka fabryka Roller i Spiegelberg chwieje się w interesach. Nie bardzo wierzyć temu chciano, bo znano właścicieli z obrotności i szczęścia, ale znowu wiedziano o tym, że prowadzili interesy swoje na wyciągniętej bardzo strunie i choć wypłacalni byli to ludzie, ale każda setka, każdy dziesiątek rubli takim żwawym ruchem się tam toczyły, tyle miały do roboty, że po należność drobną nawet nieraz wielokroć razy chodzić było trzeba. Wieść ta zmartwiła Juliana. Naprzód Roller i Spiegelberg od nich brali farby, a potem niepokoił się o losy Kańskiego. No, rzekł Steinowi, tego się przecież obawiać nie potrzeba. Kto wie, kto wie. To byłoby bardzo smutne. Ponieważ groza ogólnego położenia trwała już od dość dawna, przeto i Julian i Stein mieli czas przywyknąć do niej. Nie opuszczali przeto rąk. Julianowi teraz jednak przyszło na myśl i on w takim czasie, takim czasie pozbył się gotówki 6000 rubli. I dla korzyści tyle wątpliwych. Ech, on zaczyna być romantykiem. Stein powtórzył jeszcze ruina, ruina. Potem zaczął, a jednak tu urwał. A podejrzliwości Juliana zaraz ustały, aby szepnąć, a tu się zaczyna ten szczególny interes. No, to nie sposób, to niepodobieństwo, aby przesilenie trwać mogło jeszcze długo, dłużej niż rok. Nadprodukcja się wyczerpała, wyczerpuje, wyczerpie za parę miesięcy. Tyle warsztatów pod kurzem leży. Za czas jakiś zawrą nowym życiem, robota pójdzie na gwałt i szczęśliwy będzie ten, kto dziś do niej się przygotuje.
To znaczy, że teraz powinniśmy postawić nową fabrykę, 10 razy większą niż ta nasza buda. Cegły dostaniemy za śmieszną cenę, robotnik będzie za suchy kawał chleba budował, maszyny dadzą za zaliczkę najmniejszą. Ot, teraz włożyć 20 tysięcy, jeżeli jednak ten okres nie przyjdzie, jeżeli nie przyjdzie, wszystko jest na świecie możliwe i to, że jutro albo ja, albo pan umrze, ale liczy się prawdopodobieństwo. A to byłby cud, żeby ta nędza dzisiejsza wkrótce się nie skończyła. Zresztą to ryzyko, ale jakie szanse? Umilkł i potem dodał krótko, a efektownie: miliony, miliony. A Julian już go zrozumiał. Plan jego może jest dobry, ale o to Julianowi w tej chwili mniej chodziło. Zastanowiło go te 20 tysięcy, o których napomknął Stein. Domyślił się, że wspólnik nasuwa mu taką kombinację. Oddaj mi linkę, a ja do współki włożę jej posag, za który i ja, i ty zostaniemy milionerami. Rzekł więc chłodno: tak, tak, ale to łatwo się mówi 20 tysięcy. Skąd je wziąć? Stein spojrzał na niego w milczeniu. Julian zwrócił spojrzenie swoje na rurki szklane, które stały przed nim. Chyba by z nieba spadły, dodał, bo na ziemi ja ich nie widzę. I pomyślał sobie, to przecież dość jasne i stanowcze. Stein jeszcze spróbował snuć swoją myśl. Budynek nawet gotowy można by nabyć. Za 10 tysięcy kupiłoby się gmach wartujący 50, a który za 3 lata wart będzie 100. Motor parowy, maszyny. Co za chwila, co za chwila. Mówił to jednak z rozdrażnieniem, które stało się widocznem. Julian milczeniem na to odpowiedział. Kiedy Stein jeszcze dalej ciągnął, Julian odezwał się w obawie, aby milczenia jego nie wziął Stein za namysł. Tak, ale to są próżne marzenia. Co się tym zajmować? Wtedy Stein utracił panowanie nad sobą i wybuchnął. Więc zostaniemy nędzarzami? Julian spojrzał na niego. Nędzarzami? Powtórzył spokojnie. Nie poddawaj się pan wrażeniom chwili, będzie lepiej. Roller i Spiegelberg za dobre koty, aby mieli upaść. Będziemy trwali, póki będzie można. Te spokojne słowa zwracające ich rozmowę w granicach aktualnych stosunków podziałały na Steina w sposób dla Juliana pożyteczny. Spostrzegł, iż nic z Julianem nie poradzi, wziął więc za kapelusz i powtórzył: póki będzie można, tak, póki będzie można. To nie potrwa długo, rzekł. Do widzenia. Do widzenia, odrzekł Julian ze spokojem. Stein wyszedł. Julian zaś pomyślał, wścieka się. Zaczyna rozumieć, że te swoje 6000 wrzucił w błoto.
I wrócił zaraz do pracy. Wstał jednak od stołu i naglony potrzebą użycia trochę ruchu przeszedł się po fabryce. Popatrzył, jak robotnicy jego tłukli materiały, jak rozcierali je w młynkach na proszek, jak dziewczęta pakowały farby. Wzrok jego jednak ślizgał się po powierzchni tego ruchu. Myśl była mu obcą. Wrócił do swojego pokoju. Tu przypomniał sobie, że miał przed paru kwadransami ważną rozmowę ze swoim wspólnikiem. Dziwna rzecz, spostrzegł, jak mało mnie to obeszło. Pomyślał o Lince. I myśl o niej przyszła do niego skądziś jakby z głębi, skądziś jakby z oddali. Przyszła powoli, ciężko i w sukience szarej, bezkolorowej. To dziwne, jak ona stała mi się obojętną. Nie czuł w sobie żalu do niej nawet, tylko wydawało mu się, jakby jej nie widział już bardzo dawno i jakby ją nieprędko miał zobaczyć. Zostawił tę swoją obojętność z tą, jaką miał dla rozmowy Steina. Ten mi groził nędzą i obiecywał miliony, a jam słuchał, jakby nie o mnie chodziło. Tak, bo to nie tylko moje stałe postanowienie mówiło przeze mnie. Przy tem postanowieniu byłbym się zainteresował, zaciekawił do jego sztuczek, a nie zaciekawiłem się. Spostrzegł, że próżnuje od rana o to, że o pracy nie myśli i że porzucił w kąt zaniedbania swój niby wynalazek. Ten chochlik rozbudzonego na starość czucia nie poprzestaje na tym, jak widzę, że mi krasi życie. Chce mi je zagarnąć zupełnie pod panowanie swojej psoty. Czy to ja się kocham? Czy ja się nie kocham? Ludzie, co się kochają, to mniej więcej tak sobie poczynają, jak teraz. Poczciwy diabełek, dorwawszy się do starego pieca, zaczyna słomę pakować w niego. Byle tylko nie za dużo od razu nakładź stokrotko.